Witajcie kochani w poniedziałek. Muszę powiedzieć, że u nas jeszcze leży śnieg na ulicy, a na tych głównych drogach jest w ogóle już no fajnie, przejezdnie, no bo to główne drogi są cały czas rozjeżdżane, tego śniegu spadło trochę. Jak wspominałam wczoraj, no nasze dzieci zostały dzisiaj w domu, szkoły były pozamykane. Ja wiem, że to wydaje się śmieszne, bo jak ktoś widział, ile tego śniegu było, bo nie było go więcej niż na tych filmikach, które widzieliście, no to troszkę śmieszne się to wydaje. No, ja tak samo byłam wychowywana tak, że czasem miałam zaspy po kolana, a musiałam iść do szkoły. No ale tutaj tak jest. Odwołali szkołę dzieciakom. Zaraz chwilę, coś tam się dzieje, jakaś afera. Aha, już wiem, o co tam chodzi, tata tam jest. <laughs> No, co ja mówiłam? Aha. No, także dzieciaki miały takie zdalne nauczanie, ale to nie było tak, że musiało być na czas przed monitorem, tylko po prostu na aplikacji, którą mamy taką szkolną, nauczyciele wysyłali po prostu zadania dzieciom, które mają robić. Tak będę tylko sobie tutaj, bo ja rozmawiam z Wami i ja sobie smażę w tym czasie jajka, tak na szybko, bo jestem taka głodna, ze szpinakiem, żeby szybko coś zjeść. A potem się biorę szybko za chili con carne będę robiła, bo tak jak mówiłam ostatnio, jak chyba mówiłam, jak pokazywałam zakupy, co kupiłam, że będę robiła chili con carne. Także będę robić już obiad na jutro i chyba dzisiaj taka będzie jeszcze obiadokolacja. Dzisiaj obiadu jako takiego był wczorajszy, znaczy głównie dla dzieci, bo zostało rosołu, ale nie dużo, więc no wiadomo, dzieci najważniejsze, więc było dla dzieci ten rosół był zostawiony. Damian jak przegryzł jakieś tam miąsko z rosołu, coś tam zostało jeszcze, więc on sobie to tam przesmażył. Ja miałam jedzenie w pracy, no i jeszcze właśnie sobie smażę teraz na szybko jajka ze szpinakiem. No, jajka ze szpinakiem. I do tego sobie jeszcze, bo otworzyłam już wczoraj te śledzie, w ogóle polecam w Ikei, ja lubię bardzo w sosie musztardowym takie te śledzie. Mi one bardzo smakują. Zawsze jak jesteśmy, to też kupujemy. Bardzo rzadko jesteśmy w Ikei, ale to kupujemy te śledzie. No one są nawet niedrogie, bo one chyba kosztują niecałe 2 funty taki słoiczek, więc spoko. No, także dzieci miały te nauczanie dzisiaj z domu. Nauczyciele wysyłali zadania. Także ten bałwanek, którego widzieliście na miniaturce, na zdjęciu, jak ktoś nie widział, to teraz tutaj wkleję zdjęcie.
Ten bałwanek to jest bałwanek, którego <laughs> lepił mój mąż, bo on dzisiaj był z nimi, kiedy oni mieli pozamykane szkoły. Ja byłam cały dzień dzisiaj w pracy praktycznie i on dzisiaj był z nimi i na niego padło cała nauka z dzieciakami. No, dużo tego nie było, no ale zawsze to jednak trzeba było, no trzeba było. No na pewno miał co robić, bo trzeba było trochę z Antkiem, trochę z Zosią coś tam zrobić. No a ten bałwanek to jest właśnie zadanie takiego typu eksperyment, które pani przesłała dla Antka. Oni są w zerówce, więc wiecie, tam nie wiadomo jakie nauki im nie zadadzą, ale żeby miały zajęcie, to coś tam mieli kilka tam rzeczy no, do zrobienia i między innymi w ramach eksperymentu mieli zrobić coś ze śniegu. No wszyscy praktycznie zrobili takiego bałwanka ze śniegu, mogli użyć też na przykład kostki lodu z zamrażalnika. Tam pani dała do wyboru i chodziło o to właśnie, żeby w domu to postawić i żeby patrzeć właśnie, jak to topnieje pod wpływem ciepła. I to miał być taki eksperyment, żeby dzieci doświadczyły tego, jak ciepło wpływa na to, żeby, no, że ten lód się roztapia. Taki eksperyment. Także mój mąż takiego bałwana ulepił małego i stał w kuchni. Dzieci obserwowały, jak <laughs> to pnieje. Także śmiesznie, jak wysłał mi do pracy zdjęcie, że takiego bałwana mam w kuchni. No, moja jajecznica gotowa, więc ja sobie zaraz jem. Tylko chwilkę przestygnie. Biorę się za chwilkę za to mięso, żeby szybko zrobić. Nie było mnie prawie cały dzień, więc też chcę troszkę po tym, jak zrobię to jedzonko, szybko jeszcze z dzieciaczkami coś tam porobić. No, dobra, ja się biorę. No, mówię, takie szkoły pozamykane dzisiaj były. Takie zajęcia ala zdalne, mówię ala, bo nie trzeba było być na czas, ale po prostu wysyłali jakieś tam zadania, żeby dzieci zrobiły. No, tak to dzisiaj wyglądało. Ja się biorę za jedzonko i... A, jeszcze muszę powiedzieć, że byłam zaskoczona tym, że jakoś tak wszyscy się w pracy stawili i nikt nie dzwonił, że z powodu śniegu właśnie nie przyjdzie do pracy, bo ja pamiętam, że w mojej poprzedniej pracy to tak było tak często, że jak spadł śnieg, to ludzie po prostu nie przychodzili do pracy z tego powodu, ze względu na to, że po prostu bali się prowadzić samochodu. No z jednej strony to się wydaje śmieszne, bo to tak mało tego śniegu, no dla mnie, no bo ja jestem wychowana w Polsce, jak ja byłam dzieckiem, to każdego roku był śnieg. No, także dla mnie to jest no, coś takiego normalnego, nie? Że jak jest śnieg, no to coś tam wszystko dalej funkcjonuje, tym bardziej takie ilości małe jak tutaj, ale tutaj oni jednak nie są do tego przyzwyczajeni i jak ktoś na przykład nie robił, jak ktoś tutaj robił prawo jazdy, nigdy nie miał doświadczenia z jazdem po śniegu, oni nie zmieniają opon na zimę w ogóle, więc no, z drugiej strony też tak rozumiem, że może gdzieś tam jakiś strach im towarzyszyć, bo nie wiedzą, nie umieją po tym śniegu jeździć, nie wiedzą, jak się ten samochód zachowa. Może z jednej strony jak ktoś czuje, <laughs> że jest zagrożeniem dla kogoś na drodze, to może lepiej niech rzeczywiście zostanie w domu, no ale w każdym razie tak się zdarzało w mojej poprzedniej firmie, że ludzie po prostu dzwonili i z powodu tego, że spadł śnieg, takie ilości, jakie widzieliście, po prostu nie przychodzili do pracy, ze względu na to, że spadł śnieg i bali się prowadzić samochód.
Tak to wyglądało. A pamiętam jeszcze taką sytuację, kiedyś taką babeczka ze mną pracowała, taka Angielka, i jak kiedyś spadł śnieg, jak pracowaliśmy, jak w trakcie pracy, spadł śnieg i tam też na malutkiej ilości, nie? No to ona się tak bała, powiedziała, że do samochodu nie wsiądzie, jak pada śnieg. Zostawiła samochód pod pracą i koleżanka ją z pracy odwiozła. A potem na drugi dzień się umówiła z tą koleżanką, że po prostu ona po nią też rano przyjedzie. No, i potem ona ten samochód odbierze, jak już skończymy pracę. Po prostu, bo ona powiedziała, że do samochodu nie wsiądzie, bo się tak bardzo boi prowadzić, jak jest śnieg po prostu na drodze. Bo nigdy tego nie robiła i nie chce, i się boi. Więc tak to tutaj wygląda. Mówię, no oni nie zmieniają tych opon na zimę też, tego tu nie ma. Mówię, ostatni śnieg chyba był 3 lata temu tutaj u nas, w naszej okolicy, bo ja nie mówię, jak tam gdzieś w jakichś innych częściach Anglii może jest tam częściej, ale no tutaj u nas, to mówię, chyba 3 lata, albo nawet 4, to nie było śniegu naprawdę. Nie mówię o jakimś tam puszeniu, co w ogóle zaraz znikało, nie? No ale to jak wczoraj, no to chyba ze 3 czy 4 lata nie było naprawdę. To był szał. Szał był u nas straszny na ten śnieg. Dzieciaki się wyszalały, było super. Sami zresztą widzieliście na poprzednim vlogu. No, jeszcze u mnie na ulicy jeszcze troszkę śniegu jest. Aż to może pokażę zaraz. Ale już to wszystko znika pomalutku. Dobrze, kochani, to tyle. Za chwilkę otworzę z dziećmi kalendarze i chyba już dzisiaj nie będę nic więcej nagrywać, bo po prostu jestem też zmęczona pracą. Mówię, chcę jeszcze z dziećmi coś tam porobić. Obiad muszę ugotować, także mam trochę roboty. Do zobaczenia. No i tak to wygląda jeszcze u mnie na ulicy. Jeszcze troszkę śniegu jest.
No, miałam je nagrywać, ale jakoś tak nie mogę się oprzeć. Zaczęłam robić te chili con carne. Tutaj już mam przygotowany czosnek, cebulka i papryka. 250 gram papryki tu wchodzi, nawet sporo jak na ten przepis, ale w sumie się cieszę, bo muszę wykorzystać właśnie paprykę, która mi zalega w lodówce. Także teraz to będziemy chyba wszystko miksować, bo ja to robię wszystko w Thermomixie. Tak, teraz to miksujemy. Tak dość drobno to zmiksowało. Spodziewałam się, że aż tak. I teraz jeszcze pomidorki do tego. No, dodałam teraz pomidorki. Dodałam takie z puszki, bo tam chyba trzeba właśnie było, nie jestem pewna, takie zwykłe pomidory. Ja dałam z puszki, dwie puszki tu sobie mi weszły. No i teraz to będzie się wszystko dusiło troszkę.
Miałam robić tylko chili con carne, ale tak mnie wzięło, w ogóle od kilku dni chodzą za mną jakieś takie bułki, świeże pieczywo, takie swoje upieczone. No i miałam zaległe też drożdże w ogóle. Zobaczyłam, że kończy mi się data ważności drożdży. O, chwila, właśnie zrobiło mi się ten na chili con carne. No, także gotuję na dwa garki. Tutaj bułki, a tutaj mięso. No, także właśnie wyrosło mi ciasto i będę robiła bułki maślane. Tak jeszcze dodatkowo dzisiaj. To dużo sobie wzięłam na głowę, już teraz o tym wiem. No ale trudno.
No, tutaj dodałam mięsko, przecier pomidorowy, sól, pieprz. To jest w ogóle chili con carne bez chili. Nie daję chili, dlatego że te papryczki byłyby po prostu za ostre dla dzieci, dlatego boję się, lepiej mi jest po prostu skontrolować pieprz niż taką <laughs> papryczkę chili, dlatego to będzie chili con carne bez chili. Chili con carne. Wyszło dobre, choć tak czegoś mi brakuje, nie wiem, może rzeczywiście gdyby były te wszystkie przyprawy, które powinny być w przepisie, byłoby lepsze. No ale wiecie, ze względu na dzieci to tak, no nie chciałam dać dużo, na przykład tam też był kumin. Dodałam tylko troszkę, mniej niż w przepisie. No po prostu wiem, że jak one by to wyczuły, to po prostu nie chciałyby tego jeść. No. Ale ogólnie jest ok. Jeszcze bułeczki. On tak już sobie wymyślił, że będzie sobie maczał w mleczku. <laughs> Także bułeczki takie maślane. Gotowe. U nas jeszcze trochę śniegu.
Lepiej drugą stroną.
Tak?
Jest.
Idziemy do szkoły.
Bo tutaj zamrożę.
I jeszcze troszkę śniegu jest tutaj u nas na poboczach. Tak, Antoś?
Tak.
Jest trochę śniegu. Jeszcze do szkoły w śnieg nie szłeś, nie?
No uważaj.
Ojeny, zawadziłam się, czekaj. Tak to jest, jak mama idzie i o, patrzy w aparat. <laughs> Zamiast pod nogi. Jeszcze troszkę śniegu jest. Ale tak dziwnie, no. Jak nie było śniegu chyba 3 czy 4 lata, to żeby tak iść do szkoły i śnieg leży. Aż dziwnie. Ale fajnie, przyjemnie. Tak świeżo.
No uważaj, uważaj.
Uważam, uważam. Uuu, ślisko! Ślisko jest! Śliskie buty. Widzisz? Spróbuj się poślizgnąć. <laughs> Dziwnie, co? Tak ślisko?
O? Ha? O, wiem dlaczego.
Co tam masz?
Tabliczka do przypinania rzeczy. To? Hej.
Co to jest?
Mamo! Coś to jest w środku. Mamo, czy to ten? Ten, mamo.
Wow, rzeczy medyczne.
Mamo!
Tak, poczekaj, poczekaj.
O, mamo! Mamo, to ten już. Wow.
No, a to ona ma taki ten zestaw jako lekarza.
Stetoskop. Mamo, czy to ten?
Tak, Antosiu, trzynastkę.
Miska.
Trzynastkę.
I tak jakby mały emergency box.
To ona może być pielęgniarką.
I coś...
Tak mi się wydawało, że ten strój to jest do pielęgniarki właśnie.
Chwila. Wiem, chwila, coś to jest.
Ale fajne, a tego się nie spodziewałam. Ja nie widziałam, żeby tam takie było na obrazku.
Ona jest pielęgniarką.
Apteczka do pisania, zobaczcie, do ucha, strzykawka, może tu pokażę, będzie lepiej widać. Strzykawka.
Do ucha. Jakieś teleczki, apteczka. O, nawet kubeczek jest taki. Wow, no super. I słuchawki. Super.
Ubieraj ją.
Będzie mogła być pielęgniarką. A Antek co tam ma?
Mam beczki do tego.
Co takiego?
Beczki.
A, takie co ze statku. Na statku są beczki, tak? Antek ma kalendarz piracki.
A mam dolarek.
Kolejna część. I jeszcze tutaj coś takiego masz, tak?
O, jaka to jest?
Takie beczki. I co tam piraci będą w tych beczkach mieli?
Wodę.
Wodę?
Wodę.
Wodę, <laughs> okej.
Szajki, szajki, szajki. Szajki, szajki, szajki. Szajki, szajki, szajki.
Super. Pokaż swoją pielęgniarkę. No tym to jestem zaskoczona. Jakoś nie wiem, nie kojarzę, żeby tam było pokazywane, że takie będzie. Naprawdę, ten kalendarz mnie, w ogóle te kalendarze mnie miło zaskakują. Pierwszy raz mamy takie z zabawkami i naprawdę jestem mile zaskoczona.
Pielęgniarkę.
Bardzo fajne. Prawdziwa pielęgniarka, ekstra.
Czy mogę ci sprawdzić ucho?
<laughs>
Czy może dam ci ściekawkę?